O, następna runda!
Dobra.
Dobra, speedrun, speedrun, speedrun! Państwo, Grecja. Yy, yy, dobra, później rzecz. Yy, głaz, owoc, yy, gruszka. Yy, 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 głód. Co robię wieczorem? Yy, gram. Yy, graf. Yy, graf. Stare to yy, gruba rura. I miasto. Yy, Gdańsk.
No nie.
S!
O kurde!
A, a, był speedrun!
Ale poszło.
Był speedrun! Był speedrun! Uuu.
Grzanie to jest jakieś.
To jest grzanie.
Ja, Zaha jest nagrzany. Ja obiecałem, że jeśli nie będę w top trzy, to usuwam kanał. Więc wiecie. Państwo, Grecja, Gana, Gruzja, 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 tu się wszystko zgadza. Plusinek, niestety. Miasto, Gdańsk, Gdynia, Gdańsk, Gorzów Wielkopolski, Gdańsk, Gniezno.
Nie zdążyłem.
O, Stasiu, dobrze oszczędziłeś czas tym <laughs> wielkopolskim. Co robię wieczorem? Gram, głaskam kotka, gram, gram, gram w kalambuły, gram, gram, grze. Okej.
No nie zdążyłam.
Streamer.
Grze?
Nie zdążyłam, no.
Grze.
Grze? Co to jest grze?
Grze,
Mogę sobie to...
Nie, grze nie zalicza, nie zaliczam.
grze, grze to jest grzeje herbatkę.
No bo nie zdążyłam, no to tak. Nie pamiętam nawet.
A, bo to się klika, to się zalicza, czy nie komu?
Flaszka.
A to jest grzanie, no nie da się.
Okej.
Owoc lub warzywo. Marchew, mango, mandarynka, marchewka, mandarynki. O!
Oho, o!
Oho.
O!
Manda...
Manadarynkia?
Manadary... Manda...
Manadary...
No nie, no ale to jest...
Manadarynkia. Manadarynkia.
Manadarynki.
Blaszka, zdecyduj się, albo dajesz y, nazwę owocu, albo ma, jakby kolejną od... A dobra, mniejsza to.
Co robię wieczorem? Mam... Co?
Co robicie, mamiko?
No.
Czy gość Gnat mógłby wytłumaczyć, o co chodzi, co robię wieczorem, mamiko?
No, niby.
No, można robić kogoś.
No, robię mamiko.
Można wieczorem kogoś robić.
No właśnie.
Memłam kartkę, okej.
Memo! Kartkę, co?
Okay.
Scypek to jest owoc lub warzywo?
Tak, Blaszka, to jest, to jest warzywo.
Łoscypek też nie, co my? Jakim...
Łoscypek!
Tak, Blaszka. Łosy...
Łoscypki na kroplówkach!
Bym też zaznaczył, że łopian to korzeń.
Na jakich kroplówkach? O, łopian to, czyli też nie zaliczamy.
No nie byłem nigdy zakopanym?
Byłem, ale nie byłem na kroplówkach.
Powód śmierci. Łukiem dostanie w czoło.
O.
Łowienie ryb i łowienie... <laughs> Łowienie ryb. Co to za... Łupię orzechy, łykam table...
Okej. Łupię orzech.
Łykam tabletki, łapię się za głowę, łyżki cukru liczę.
No ciekawe.
Łażę! Blaszka! Jakie łazy?
<laughs> Nie, nie!
Blaszka!
Nie. A co robi łazarz? Łazi, no!
No i łazi.
No ja bym zaliczyła, ja bym zaliczyła.
Łazarz łazi.
Twoja stara to łódka. Blaszka.
Ała, ała.
No, jest koniara, jest blachara, no to może lubi łódki, no!
O nie. O Boże. Ała.
Dobra, speedrun. Lecimy teraz. To jest, musi być dobra runda. Ja teraz ją speedrunuję. F Francja, Frombork, yy, flaga. Yy, nie wiem co jeszcze. Powód śmierci. Yy, sorry. Yy, fajkę palę. Yy, figa. Figa. Powód śmierci nie. Streamer. Famina. Twoja stara to fujara. Fujara. I powód śmierci? Fala śmierci.
No nie!
S.
Kurde!
Co tak szybko?
O,
Jezus!
Jezu, jakie
Co jest?
to za spocenie.
spocenie.
Uuu.
Tak szybko nawet nie piszę.
Uuu. Dobrze, uwaga.
Uuu.
Witam w takim razie. F. Francja. Francja, Francja, Finlandia, Francja, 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 Finlandia. Dobrze się zgadza. Flomborg, Frankfurt, Frankfurt. Dobra, same Frankfurty. Yy, yy, rzecz. Flaga, F. Flet, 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 figa, farba, falafel.
Tyle rzeczy napisałem.
Nice. Dobra. Yy, owoc.
Owoc?
Figa, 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 fasolka. Powód śmierci. Fala śmierci. Fajny nóż wsadzony. Fiką.
Jezu.
Frajerska chmura za kółkiem. Frac.
Lat?
No tak, nie wyszło mi.
Czym jest fra... A, okej.
Czym jest frac? Okej.
Nie pykło.
Fartuchem go udusili, okej.
Boże.
Fiką.
Pięknie.
Frajerski sznur. Frajerski sznur. Dobra.
No nie?
Co robię wieczorem? Fajkę palę. Fajne rzeczy oglądam. Fikam sobie. F Dobra. Yy, niestety nie. Woodstock, fruwam po mieście.
Jezu.
Frytki. Okej. No i Delcia F.
No, co robię? No okej, no.
Streamer.
No możesz robić frytki, no.
Famina. Koala F. Flas. Pluszinek.
Ja tu nie zdążyłem dopisać.
A co powinno być?
Nie, flaszka miał być.
A.
Flaszka. Flaszka.
Flaszka.
Twoja stara.
<laughs> Flaszka kropka p l?
No i twoja stara to standardowe. Franca i fujara.
No, fujara. No.
Chcia... Spytałbym Blaszki jeszcze, co to za państwo Fracja, ale niech będzie.
Dobra, fajnie.
Każdemu się może mała literów.
No, niech będzie już.
O!
No, a potwierdzone. Fracja u Blaszki. Dobra, lecimy. Włochy, Wrocław.
W... Worek.
Nie mogę pisać.
W...
No też tak miałem z Gobim.
Nie wiem jeszcze co, powód śmierci. Wyrostek. Co robię wieczorem? Wiosłuję. Co, streamer? Yy, czekajcie, winogrono będzie. Winogrono. Streamer. Wy... Wartęga. To Sara to wiertara.
No nie!
Jezu!
Nie!
Możecie przestać?
Przepraszam bardzo.
Nie zdążyłem, Boże, bo ja za długie
Przepraszam bardzo.
Jezu, ja już
S?
piszę!
skończyłem, no!
Ja za, ja za długo myślę.
Kogo ty zapraszasz, Stasiu?
Boże, Zaha Fivehead, nie, dobra, ostatni raz.
Przepraszam bardzo. Prze
Gram, idziemy na kalambury, no.
E.
Zaraz.
Plus jeden.
No, tak to jest. Dobrze. Nie no, ale mówię, jeśli będę poniżej trzeciego slota, muszę usunąć kanał.
O, kalambuły.
No, przepraszam bardzo. Dobra, uwaga. Państwo. Włochy, Wielka Brytania, Watykan, Wietnam, Węgry, Włochy, Włochy. Tu się zgadza. Wrocław, w Plusinek, Wielkopolska.
To niezłe miasto.
To niezłe miasto.
No, niezłe.
No nieźle, Plusin.
Niezłe miasto. No jest.
Kurczę.
Rzecz. Worek, wódka, wielka łyżwa, wiertarka, wiosło, wiadro, wiosło, wrotki. Pog. Owoc. Winogrono, winogrona, wanilia. Stasiu?
No nie mam.
Wog. Co to jest wog?
Czy wanilia to owoc?
Co to jest wog?
Wanilia, wanilia to nie przyprawa.
Co to jest wog?
No nie ma, no.
Wanilia to nie jest owoc ani warzywo, no co ty?
No właśnie.
I, i wok tak samo.
No. No. Winogr.
A co to jest winogr?
Siema, diabeł.
Winogr.
A nie.
<laughs>
Winogr też.
Wino...
To grono już nie zdążyłem, no.
No, nie, no dwie literki to już za mało.
Staśkowi stream pa...
Powód śmierci. Wyrostek. Worek na głowie. Wywalenie się na głupi ryj, okej. Stasiu?
Ale wanilia ma owoce imo, więc no, nie wiem.
No właśnie.
Co ja?
To jest przyprawa, chyba.
Tak, rodzaj rośliny, który posiada owoce.
Co, dalej się kłócimy o wanilię?
Ale jest
Tak, wanilia poszła, no.
Dobrze, uwaga, dobrze, uwaga.
storczykowatych, więc to nie jest ani owoc, ani warzywo, no halo.
Prze przepraszam bardzo, ja teraz będę. Czy wanilia jest rośliną? To jest roślina, a my jemy laskę
To jest roślina? No chyba tak.
Pisze, że
wanilii. Jep.
No tak.
Dlatego pytanie.
O.
Jako roślina to tak, pytanie, czy też
O.
owoce, nie, wiesz co, Zaha?
nazwiemy owoc wanilii wanilią?
No, no troszkę.
Pisze na Wikipedii, że owoce wanilii są źródłem przyprawy zwanej laskami wanilii.
Jest napisane.
A no to...
Także
Dobra, Plusinek, dobra, przekonałeś mnie.
O S. No wywalczył.
Wywalczę, wywalczę.
Jest jak jest.
Chyba porobiony. Dobra, Stasiu, ja jest... Dobra, powód śmierci, tak?
No.
W...
Powód śmierci.
Wyrostek, worek na głowie, wywalenie się na głupi ryj. Stasiu, proszę o słowo komentarza.
Co? No, warzywniak się na ciebie
No to.
No zdarza
przewalił, no.
A, warzyw.
się, zdarza się.
Dobra, okej.
No idziesz sobie traganem, warzywniak się na ciebie przewala i giniesz.
Okej.
O.
A mieliście problem do mnie, jak gówno się wylewa na kogoś, nie akceptujemy tego.
Unlucky.
Okay.
Ale to ten.
<laughs> Jak się, jak się Plusinek teraz. Dobra, wpadła pod koło, nice.
O, Plusinek.
Waga duża na łeb, okej. <laughs> Okay. Na chodniku. To nawet śmieszne.
No, ja zawsze jestem śmieszna przecież.
Dobra, co robię wieczorem? Wiosłuję, walę, walę wódę, walę, sami wiecie co. Właśnie sama <laughs> nie wiem, wiercę, wariuję. Nice. Streamer.
Jak się zgrali.
Wardęga, Wojas, Wojas, Wardega.
Ja bym Wardega, ale bez E.
No co? Esa Wardega, on nie miał E.
No można po nazwisku.
Dobra, zaliczę. Dobra, po nazwisku, okej.
Yy, Wardega Wiciu Witkow.
Witkowski miał być, ale no, nie dokończy, nie pozwolili mi
No dobra.
Czyli nie.
dokończyć.
Czyli nie.
No, czyli nie. I Delcia Wa.
Nie, ale to nie jest limit słów.
No, chciałam napisać Wardęga.
Wa, no. Twoja stara to wiertarka.
No.
Dwa, no to.
Ale w sumie jest, ka- jest kanał Wiciu sam. Jest sam kanał Wiciu.
No ale, nie,
Właśnie
Ale
ale wtedy
wpisałam.
ty masz Wiciu
No ale bez
byłoby Wiciu Witków.
Witkow.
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 Ale to bez Witkowa, no.
Wiciu Witkow.
To brzmi jak jakiś rosyjski.
Wit, Witali Witków. Dobra, i przygłaszanie twoja stara to wiertarka, Wierka
Dobra, twoja stara.
Jezu.
D. Mm.
No to miałem... No, nie dokończyłem.
Y, tylko Stasiu, to zdanie się nie... Ej, chciałbym podkreślić, że Plusinek od razu nawet nie przeczytaliśmy, a Plusinek już X-a walnął.
Właśnie, no właśnie.
<laughs>
No.
O.
O.
Twoja stara to wali krechy z Plusinkiem.
No tak sądzę, tak.
Hmm.
No twoja stara to wali krechy z plusinkiem, no to można
Pasuje.
No dobra, no niech będzie, niech
powiedzieć, no. Udajesz?
Dobra.
będzie, niech będzie.
Tylko, tylko ze wsi mówisz, no.
No nie.
A twoja stara to wali krechy z plusinkiem. No można powiedzieć, no co ty?
No dobra, dobra, faktycznie jest obelga, jest obelga.
O, może.
O, na przykład.
Zaakcentował.
Hmm. Aż, a, aż Plusinka uraziło.
Ja akceptuję.
<laughs> Że X dał.
No nie, no.
<laughs>
Oj, koniec.
Ja nie akceptuję, nie zgadzam się.
Daj, już finish.
Ja potwierdziłem już wyniki.
Musimy się dowiedzieć, co z kanałem.
No, uff, dobra, było blisko.
O!
Dobra, nie.
Nie, jestem ostatnia.
Ale dziesięć, dwadzieścia punktów,
Nie byłem ostatni, przynajmniej tyle.
Trzecie miejsce?
dwadzieścia punktów. O.
Ale że Zaha usuwa kanał?
Jaki, jaki usuwa kanał?
Ale że wyniki nie wpisałam.
Jaki usuwa kanał?
Nie, Zacha.
No.
A nie, bo ty gnat jesteś.
Jestem gnat, jestem gnatem.
Dobra, bo ty gnat jesteś.
Spokojnie.
Ale że ja tyle nie wpisałam i mam trzecie miejsce, S.
No właśnie troszkę...
Ja tak, no ja, mam, ja nie jestem ostatni, myślałem, że będę.
Ja mam czwarte?
Jest jak jest. Plusinek.
Łatwiutko.
Woodcock. No.
Nie byłem ostatni, pokczamp.
Pokcz... No jest jak jest.
Jest jak jest.
Było, ale było blisko, było blisko.
To co?
One more?
Jeszcze raz?